Dzień dobry Państwu. Na kanale Wbrew Cenzurze w cotygodniowym programie Geomat wita Państwa Mateusz Piskorski. Jak zwykle garść luźnych uwag, nad którymi możemy się wspólnie pochylić, zastanowić. No i zapraszam do komentarzy pod tym filmem, pod innymi zresztą również. Podobnie jak zapraszam na wszystkie nasze platformy media społecznościowe. Jesteśmy również na portalu X, czyli na platformie X, na dawnym Twitterze. Tam też serdecznie zapraszamy, rozwijamy się w różnych miejscach. A dzisiaj, jako że jutro niektórzy wyjdą na marsze, niektórzy będą świętowali w inny sposób, uczestniczyli w różnego rodzaju akademiach, spotkaniach, wywieszali biało-czerwone flagi, kilka słów o niepodległości. A właściwie garść uwag, czy podległość, czy niepodległość. Ciekawe. E, otóż pomijając fakt, że jedenastego listopada przypada na datę czysto umowną, dla wielu, na przykład dla polskich socjalistów, dużo bliższa jest data siódmego listopada, kiedy powstał w Lublinie tymczasowy rząd Polskiej Republiki, Ludowy Rząd Polskiej Republiki. siódmego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, jeśli już mówimy o tym okresie po pierwszej wojnie światowej, to generalnie trochę gubimy samo rozumienie, samo pojęcie niepodległości. Mało się nad nim zastanawiamy, zwróćmy uwagę. Manifestujemy, mamy barwy, mamy formalnie niepodległą strukturę państwową uznawaną międzynarodowo. No właśnie, ograniczamy to nasze rozumienie niepodległości do uznania międzynarodowego, naszej podmiotowości międzynarodowej przez świat zewnętrzny, przez O N Z, czyli atrybuty całkowicie zewnętrzne. Nie jesteśmy pod zaborami, formalnie rzecz biorąc, nie jesteśmy okupowani, ergo jesteśmy niepodlegli. Polska jest niepodległa. Tymczasem w oryginalnym pojmowaniu niepodległości mowa była o niezależności od rządów czynników obcych, o niezależnym podejmowaniu decyzji, podejmowaniu decyzji przez czynniki krajowe. Jeśli niepodległość potraktujemy od tej właśnie strony, okaże się, że nie wszystko jest takie proste i być może nie ma czego świętować. Być może lepiej zastanowić się nad strukturami podległości, w których się znajdujemy, a nie cieszyć się z tej formalnej, uznawanej międzynarodowo, czysto oficjalnej niepodległości.
Pomyślmy sobie, czy są jakieś dziedziny naszego życia, w których czynniki zewnętrzne nie wpływają na decyzje podejmowane przez oficjalne władze polskie. Popatrzmy i przeanalizujmy kolejno wszystkie niemal dziedziny polityki i wewnętrznej, i zewnętrznej. I nie mówię tutaj, proszę Państwa, o Unii Europejskiej, która jest zupełnie odrębnym projektem, projektem integracyjnym, z którego, jak pokazuje przykład Wielkiej Brytanii, można sobie wyjść. A skoro się w nim jest, to rzeczywiście zrzekamy się części prerogatyw krajowych na rzecz pewnego integracyjnego centrum w Brukseli. Nie, nie, nie o to mi chodzi. Popatrzmy na inne aspekty tej naszej struktury podległości. Popatrzmy na gospodarkę, która jest we współczesnym świecie kluczowa. Przecież doskonale Państwo wiecie, nie będę konkretyzował tych przykładów, że jeden telefon z pewnej ambasady dużego kraju, mocarstwa, globalnego mocarstwa, wystarcza, aby zmienić różne ustawy, na przykład zmierzające do opodatkowania korporacji. Tak, korporacji z tego mocarstwa się wywodzących. O tym mówiono publicznie. Przecież doskonale Państwo wiecie, że sprzęt wojskowy dla zbrojącej się polskiej armii kupować możemy u jednego w zasadzie tylko dostawcy, to znaczy u kilku dostawców, ale wywodzących się z jednego kraju. Wiecie też Państwo, że politykę, w tym w szczególności politykę wschodnią, politykę wobec obszaru postradzieckiego, możemy sobie prowadzić tak długo, jak długo jest ona polityką współgrającą czy realizującą interesy ośrodków anglosaskich. Wiecie Państwo, że nawet w zakresie polityki historycznej, nie lubię osobiście tego pojęcia, polityki symbolicznej, w momencie, gdy próbowaliśmy, czy polskie władze próbowały doprowadzić do nowelizacji niektórych zapisów ustawy o Instytucie Pamięci Narodowej, następowała błyskawiczna ingerencja zewnętrzna, w tym wywiadów jednego z bliskowschodnich państw, jak donosiły media, które naciskały na to, by polskie władze nie umieszczały określonych, kontrowersyjnych dla tych państw zapisów w tej naszej oficjalnej polityce historycznej prowadzonej przez I P N. Moglibyśmy tą wyliczankę kontynuować bardzo, bardzo długo, podzielić to wszystko na kompetencje różnych resortów, różne działy polityki i wszędzie wyszłaby nam pewna struktura podległości. Święto Niepodległości, które jutro będziemy obchodzić, zastanówmy się zatem, i to mój apel, pochylmy się nad podległością, zastanówmy się, skąd się ta podległość bierze. Czy z jakichś dziwnych powiązań nieformalnych, o których nic nie wiemy, czy z wrodzonego poczucia potrzeby pewnego serwilizmu występującego u polskiej klasy politycznej? Nie wiem, to jest również pytanie do Państwa. Ale pamiętajmy, nie ma szczególnie czego świętować. Jesteśmy w strukturach, bardzo głęboko zakorzenionych strukturach podległości. Można raczej mówić o idei dependyzmu i teorii zależności, teorii podległości, niż o święcie niepodległości. Analizujmy to wszystko szczególnie tego dnia, nie popadając w jakiś sztuczny, jasełkowy hurra patriotyzm, a właśnie oddając się pewnym przemyśleniom. Apeluję to do Państwa, no, życząc oczywiście mimo wszystko dobrego dnia tego jedenastego listopada jutrzejszego. No i życząc Państwu, żebyście spędzali Państwo również te dni, w tym Święto Niepodległości, razem z kanałem Wbrew Cenzurze, na który również cyklicznie, również jutro zapraszamy. Tym razem mnie jutro nie będzie od razu. Chcę uprzedzić pewne fakty. Na naszej antenie pojawi się nowy członek naszego zespołu, zespołu Wbrew Cenzurze. Wzmacniamy się, jak Państwo sami zobaczycie. Krystian Jachacy, znany już Państwu. Tym bardziej szczególnie na jutrzejszy program, na program Raport z Frontów Ekstra chciałbym Państwa zaprosić. To tyle na dziś. Dziękuję bardzo. Był z Państwem Mateusz Piskorski. Do zobaczenia.